Witam Cię serdecznie w naszym siódmym już spotkaniu w cyklu Jak rozkochać się we Mszy Świętej. Jak zawsze poprośmy Ducha Świętego o to, żeby ogarnął całe nasze jestestwo i przysposobił nas do tego, abyśmy rozmiłowali się w Eucharystii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Panie, o to, abyś dał nam i pogłębiał w nas ciągle ten głód Eucharystii, to pragnienie i tęsknotę za Eucharystią. Prosimy Cię, Panie, o to, aby nie ustawało w nas to, to pragnienie, aby poznawać to, co najświętsze. Prosimy Cię o to, aby ta chwała, o której dzisiaj będziemy mówić, ta gloria była naszym udziałem w codzienności przez właściwe przeżywanie i głębokie wchodzenie w to najświętsze misterium. Spraw, Panie, abyśmy przyjęli również łaskę, którą wyprasza nam Maryja, niewiasta Eucharystii, ta, która dała nam Jezusa przez swoje fiat. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wchodzimy zatem już w ostatnie elementy obrzędów wstępnych Mszy Świętej, czyli dzisiaj powiemy sobie o glorii, chwała na wysokości Bogu. Ten hymn Chwała na wysokości Bogu jest nazywany hymnem anielskim, a to z tej racji, że pierwsi ten hymn w części wyśpiewali Bogu aniołowie, kiedy urodził się Jezus w Betlejem. Jak wiemy, święci nam to mówią powielokroć, podczas każdej mszy świętej są z nami obecni aniołowie. Jest ich bardzo dużo. Ci aniołowie uzupełniają nasze braki w modlitwie. Czasami niewiele potrzeba, aby dochodziło do jakiegoś rozproszenia, nieuwagi. I anioł właśnie jest po to, żeby, żeby to nasze uwielbienie Boga, któremu nie dostaje często, żeby ono było praktykowane. Hymn Chwała na wysokości Bogu to jest hymn, który nazywany jest również hymnem takim doskonałym w uwielbieniu Pana Boga. My w tym hymnie o nic tak naprawdę nie prosimy Pana Boga. My cieszymy się z tego powodu, że jest Bóg. Ktoś bardzo pięknie powiedział o tym hymnie, że jest to taki hymn, w którym zakochany w Bogu człowiek mówi Panu Bogu o swojej miłości, ale brakuje mu słów na wyznanie tej miłości i powtarza podobne słowa. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wysławiamy Cię. Bardzo dobry sposób na to, aby pogłębić w sobie przeżywanie mszy świętej albo nawet przygotować się do niej właściwie, to jest takie, aby przyjść przed Eucharystią kilka minut wcześniej, przynajmniej kilka minut wcześniej wziąć sobie tekst właśnie tego hymnu Chwała na wysokości Bogu i tak modlitewnie przeczytać, modlitewnie, zdanie po zdaniu. Wówczas jest ogromna szansa na to, że, że to serce będzie właściwie przysposobione do, właśnie do całej mszy świętej. Poza tym, jeśli chodzi o naszą postawę w życiu codziennym, w odniesieniu do tego hymnu, to Pan Bóg przez ten hymn zaprasza każdego z nas do tego, żebyśmy, żebyśmy pamiętali o tym, że naszą pierwszą modlitwą to jest modlitwa uwielbienia, to jest modlitwa również dziękczynienia, a modlitwa prośby, ona jest w dalszej kolejności. My często te porządki odwracamy, ale tutaj akurat jest takie zaproszenie. Wtedy, kiedy człowiek uwielbia Pana Boga, to pokazuje Panu Bogu, że w zasadzie zależy mu przede wszystkim na Panu Bogu. A wtedy, kiedy prosimy, pokazujemy, że nam zależy na nas. Jesteśmy jakby w tym centrum. Oczywiście Pan Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy i o tej modlitwie pamiętali, ale żeby była ta właściwa proporcja. I ostatni element obrzędów wstępnych mszy świętej to modlitwa, która nazywa się kolekta. Ta modlitwa składa się z kilku elementów. Pierwszy element to jest wezwanie kapłana, módlmy się. I w tym momencie powinna być chwila milczenia. Przypomnę, że to milczenie to nie czas na zastanawianie się, tylko akcja liturgiczna przenosi się z płaszczyzny z ołtarza na płaszczyznę mojego serca. Ja teraz wewnętrznie w sercu mam coś zrobić. Co? Teraz powinienem wzbudzić w sobie intencję, z jaką przyszedłem na mszę świętą, wzbudzić w sobie i wewnętrznie ją wypowiedzieć, wewnętrznie. Później kapłan jako celebrans, przewodniczący tej celebry, on wszystkie te intencje zbiera razem, razem i przedstawia Panu Bogu jako nasz pośrednik. Są takie miejsca, chwile we mszy świętej, kiedy jest bardzo ważny moment i my potrzebujemy pośrednika. Tym pośrednikiem właśnie najdoskonalszym, czy właściwym jest, jest kapłan. Dlatego on zbiera te wszystkie nasze modlitwy. Ważne jest to, żeby pamiętać o tym, że te prośby nasze i błagania, że one mają być proporcjonalne do, yy, proporcjonalne do świętości wydarzenia, w którym teraz się znajdujemy. Mam tutaj z sobą mszał, tak na chybił trafił, żeby nie było, że jestem przygotowany akurat do tego. Na chybił trafił, otworzę jakąś kolektę gdziekolwiek i proszę, a to z drugiej strony jednak, i proszę przeczytać, przeczytam, o, przeczytam jakąś kolektę jedną. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem.
I potem jest zakończenie przez krótką doksologię. Czyli Kościół nam pokazuje, że ta nasza modlitwa ma być w sprawach bardzo ważnych, czyli jeśli już o coś proszę, to powinienem prosić o sprawy te najważniejsze. Tak jak tutaj na przykład w tej kolekcie, którą przed chwilą wypowiedziałem, obdarz nas prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem, czyli tym dziedzictwem, które czeka na nas, prawdziwą wolnością, czyli tą wolnością, która z Boga jest, a nie tą ziemską. Czyli mamy prosić o wielkie rzeczy. My niestety mamy takie tendencje do tego, żeby ciągle obniżać poziom i widać to bardzo wtedy, kiedy na przykład gromadzimy się przy jakiejś okazji świąt czy innych uroczystości rodzinnych, składamy komuś życzenia, wypowiadamy ciepłe słowa i na koniec wielu ludzi ma taki zwyczaj, że wypowiada takie słowa: i życzę Tobie zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Dzisiaj, kiedy przeżywamy czas pandemii, to zdrowie jest rzeczywiście takie bardziej zauważalne niż do tej pory, chociaż kiedyś ono było <laughs> bardzo też ważne, ale Kościół nam ciągle pamię- ciągle przypomina, zdrowie jest bardzo ważne, to jest talent, który dał nam Pan Bóg i wtedy, kiedy ja mam niewłaściwy stosunek do zdrowia, to popełniam grzech. I mało ludzi się z tego spowiada, że na przykład źle się odżywiają albo niehigienicznie żyją. A to wszystko oczywiście potem się jakoś mści na organizmie, który, w którym rodzą się różne choroby. Dlatego ważne jest o tym, że ważne jest to, żeby pamiętać, najważniejsze jest zbawienie, najważniejsza jest miłość. Najważniejsze jest to, żeby żyć w pokoju, żyć w stanie łaski uświęcającej, a wszystkie inne rzeczy są drugoplanowe. I tego nas ciągle na powrót, na nowo i głębiej uczy liturgia. Błogosławię Cię na to, aby właśnie zbawienie, miłość, którą Pan Bóg Tobie daje, była najważniejsza dla Ciebie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.